Jesteśmy w Rosji, w Moskwie, gdzie jestem w zasadzie pierwszy raz, bo nawet skacząc na nartach nie byłem w Moskwie. Jesteśmy po paru startach w tym roku, już po Dakarze i
W czterech rajdach typu Baja. W Mistrzostwach Europy prowadzimy zdecydowanie z przewagą czterdziestu punktów. W Mistrzostwach Polski również prowadzimy, także do tej pory sezon dla nas bardzo udany. Rajd Silk Way jest najtrudniejszym rajdem, nie wliczając Dakaru. Bardzo długi rajd, długie odcinki specjalne, około pięćset kilometrowe, bardzo trudny i dla kierowcy, i dla pilota.
wiem, że jest sporo piasku i są to trochę inne wydmy, jak towarzyszą nam na Dakarze, gdyż one nie są takie wysokie, ale są płaskie, ale bardzo miękkie.
Najtrudniejsza nawigacja ze wszystkich, ze wszystkich rajdów, które do tej pory startowałem.
Trzeba być bardzo skoncentrowanym, żeby nie popełniać jakichś błędów, jechać bardzo takim dobrym tempem i wtedy będzie dobrze.
Od osiemdziesiątego dziewiątego roku e, czynnie ścigałem się w zawodach. Ukończyłem e, jedenaście Dakarów.
Przejechałem trzy i półkrotnie kulę ziemską na motocyklu tylko na Dakarze.
Wielu moich kolegów motocyklistów przesiadało się e, z sukcesami do auta, ścigając się e, w cross country właśnie samochodami.
Będziemy tutaj startować już docelowym samochodem, który mamy wystartować na Dakarze dwa tysiące czternaście.
Przejechaliśmy w tym roku jeden rajd e, zupełnie innym samochodem, ale wygraliśmy w Mistrzostwach e, Europy mm, w klasie diesel.
Jedziemy tutaj po naukę, chcemy te zawody przede wszystkim dojeżdżać. Będę się cieszył, jak e, będziemy zwiększać tempo z odcinka na odcinek.
Nie jesteśmy ani zapoznani z samochodem, ani ze ściganiem się samochodem na tyle, żeby od razu podjąć walkę o takie pozycje, jakie byśmy chcieli, więc nie mamy zbyt doświadczenia dużo, jeśli chodzi o tak mocne i dobre auto. E, Dlatego musimy z szacunkiem podejść i do tego rajdu, i do tego samochodu.